Dzisiaj czytamy Księgę Hioba, rozdział od 17 do 20 i bardzo ważny fragment, który znajdujemy w jednej z wypowiedzi Hioba, który pomaga nam złapać właściwą perspektywę na to, gdzie znaleźć nadzieję w sytuacjach, kiedy jest cholernie ciężko i nie mamy absolutnie pojęcia, co będzie dalej. Hiob mówi następujące słowa w rozdziale 19 od wiersza 25. Ja wiem, że mój obrońca żyje, jako ostatni stanie nad moim prochem. Potem okryje mnie skórą i żywy zobaczę Boga. Ja sam go zobaczę, nie ktoś obcy. Będę go widział na własne oczy. Perspektywa tego, że w naszych największych cierpieniach, w naszych najtrudniejszych momentach w życiu jesteśmy w stanie lepiej poznać Boga i na końcu naszej historii, za życia jeszcze, zrozumieć, że Boże, przez to, przez co przeszedłem, byłem w stanie bardziej zbliżyć się do Ciebie, lepiej poznać Ciebie, lepiej doświadczyć tego, kim Ty jesteś. To jest najcenniejsze, co możemy wyciągnąć.